Zapomnijmy o micie, że szczyt naszych możliwości przypada na wczesną młodość. Nowe badania przeprowadzone przez doktora Gillesa Gignaca, Uniwersytet Australii Zachodniej oraz profesora Marcina Zajenkowskiego, Uniwersytet Warszawski, udowadniają, że najlepsze lata naszego umysłu dopiero przed nami. Naukowcy odkryli, że nasza inteligencja społeczna i ogólne funkcje psychologiczne osiągają szczyt między 55. a 60. rokiem życia. W tym okresie gromadzona przez lata wiedza i doświadczenie doskonale kompensują ewentualny spadek szybkości przetwarzania. To właśnie dlatego autorzy konkludują, że osoby najlepiej nadające się do pełnienia ról decyzyjnych o dużej wadze to te, które mieszczą się w przedziale wiekowym od 40 do 65 lat, idealnie łącząc energię z mądrością. Co więcej, stabilność emocjonalna w ogóle się nie spieszy, osiągając swoje apogeum dopiero po 70. roku życia. Zamiast bać się starości, powinniśmy patrzeć na nią jako na czas największej równowagi i kompetencji życiowej.